Na rynku w Rawiczu cały czas trwają prace archeologiczne, które przyniosły nowe ciekawe znaleziska.
Podczas prac archeologicznych prowadzonych na rynku zarejestrowaliśmy w północnej części ratusza bardzo ciekawy mur fundamentowy, widoczny tutaj za mną. W tej części mur składa się z układu ceglanego, nieregularnego wraz z kamieniami. Ciekawostką jest to, że prawdopodobnie jest to mur budowli wcześniejszej niż obecny ratusz. Czyli może to być fundament budynku ratusza, który był tu budowany pod koniec XVII, na początku XVIII wieku. Jest charakterystyczna cegła palcówka użyta tutaj i zupełnie inna zaprawa niż przy fundamencie ratusza, które jest i stoi po dziś dzień. W miejscu jest widoczny właśnie skłon muru fundamentowego, który wchodzi w głąb. A ten mur, czyli mur fundamentowy obecnego ratusza, jest do niego domurowany. Także jest to ewidentny dowód na to, że fundament, który jest widoczny jako ta część wystająca, jest starszy. I tak naprawdę to jest ta najciekawsza w tym momencie rzecz. Mur ten ma swoją kontynuację również po zachodniej stronie ściany obecnego ratusza, więc zachodnia ściana, część przynajmniej zachodniej ściany, to co my zarejestrowaliśmy od południowo-zachodniej strony, jest posadowiona na starym jak gdyby fundamencie, który wykonany właśnie został albo pod koniec XVII, albo na przełomie XVII i XVIII wieku. Ciekawostką jest również to, że po wschodniej, tak naprawdę w części południowo-wschodniej ratusza, zarejestrowaliśmy inny mur, który jest układem kamiennym nieregularnym, bez stricte zaprawy. Być może jest to podwalina pod budynek, pierwotnie istniejący budynek drewniany, lub jest to zupełnie innego rodzaju detal architektoniczno-archeologiczny, którego jak gdyby interpretacji teraz jeszcze szerszej nie jesteśmy w stanie zrobić, aczkolwiek ciekawostką jest to, że przy posadowieniu tego budynku znaleźliśmy monetę, boratynkę z XVII wieku, co ewidentnie sugeruje też starszą chronologię tego zabytku.
Archeologowie przeczesują obszar rynku centymetr po centymetrze. Na razie znaleziono kilka starych monet i ceramikę.
Mocno zniszczone. To jest szalak Jana Kazimierza.
Wciąż mają nadzieję, że podczas prac natkną się na pręgierz, który stał w XVII wieku po wschodniej stronie ratusza.